Tym, co szczególnie cenię w programie zaproponowanym przez profesora Pawła Strzeleckiego, jest coś, co mógłbym nazwać jego ładunkiem intelektualnym, a na co składają się dwie podstawowe idee, które w ogóle powinny być, jak sądzę, fundamentem naszego myślenia o uniwersytecie. Pierwsza z nich to koncepcja uniwersytetu jako wielkiej wspólnoty. Wspólnoty, w skład której wchodzą studenci, badacze i nauczyciele, a której podstawowym celem i sensem jest poznanie świata i jego rozumienie. Jest to wspólne, zespołowe przedsięwzięcie i dlatego, jeżeli nawet składają się na nie wysoce specjalistyczne, zaawansowane badania w różnych dziedzinach i dyscyplinach, to równie istotnym wymiarem funkcjonowania uniwersytetu powinno być dostarczanie przestrzeni i warunków do rozmowy, dialogu między przedstawicielami wszelkich dyscyplin, prowadzonego w atmosferze wzajemnego szacunku, zaciekawienia i wzajemnego zrozumienia, dialogu zmierzającego do tego, by te poszczególne specjalistyczne fragmenty złożyć w pewną całość, w pewien obraz świata, który, jak sądzę, powinien być czymś jednym i wspólnym dla nas wszystkich. Drugim filarem tej koncepcji, równie istotnym dla programu profesora Strzeleckiego, jest idea uniwersytetu jako ucieleśnienia tego, co od ponad 200 lat zwykło się nazywać oświeceniem, a co wiąże się z rolą i funkcją, jaką uniwersytet powinien pełnić w stosunku do otaczającego go świata, już nie tylko przyrodniczego, ale także, a nawet przede wszystkim społecznego, kulturowego czy politycznego. Uniwersytet powinien kultywować krytyczną refleksję, powinien kultywować odwagę myślenia, a w tym celu powinien być również wspólnotą, wspólnotą opartą na solidarności i wzajemnym szacunku, bo tylko taka wspólnota jest w stanie się na taką krytyczną refleksję zdobyć. Uważam, że oba filary koncepcji profesora Strzeleckiego znajdują znakomite poparcie w konkretnych rozwiązaniach i pomysłach dla uniwersytetu dotyczących funkcjonowania w wymiarze dydaktycznym, naukowo-badawczym, administracyjnym czy finansowym, jak również szczególne potwierdzenie znajdują one w zaproponowanym przez niego zespole prorektorskim, w skład którego wchodzą przedstawiciele różnych dyscyplin, zarówno przyrodniczych, jak i społecznych, jak i humanistycznych, i tym samym stanowią w mikroskali model tego, czym może i powinien być uniwersytet.